Duchu Święty, źródło życia i pokoju, przychodzę do Ciebie w tym nowym poranku, by oddać Ci moje serce i wszystko, co co przyniesie dzisiejszy dzień. W ciszy poranka pragnę zatrzymać się przy Tobie, zanim świat przyspieszy, zanim wypełni mnie hałas i obowiązki. Przychodzę, by zaczerpnąć od Ciebie światła i siły, byś prowadził mnie krok po kroku drogą, którą przygotowałeś. Dziękuję Ci, Duchu Święty, za dar życia, za to, że mogę otworzyć oczy i rozpocząć nowy dzień w Twojej obecności. Dziękuję za nocny odpoczynek, który przywrócił mi spokój i jasność myśli. Dziękuję za światło poranka, za powietrze, którym oddycham i za ciszę, która przypomina mi, że Ty jesteś blisko, cichy, a zarazem potężny, delikatny, a pełen mocy. Duchu Święty, przyjdź i napełnij mnie swoją obecnością. Rozlej w moim sercu pokój, który przenika wszystko, nawet to, czego nie rozumiem. Spraw, bym w każdej chwili dzisiejszego dnia pamiętał, że nie jestem sam. Naucz mnie słuchać Twojego głosu, który przemawia w głębi serca, w prostych gestach, w spojrzeniach ludzi, których dziś spotkam. Oświeć mój umysł, duchu mądrości, abym potrafił rozpoznawać to, co naprawdę ważne. Daj mi odwagę odrzucać to, co zbędne i skupiać się na tym, co prowadzi ku dobru. Nie pozwól, bym gubił się w niepokoju ani w pośpiechu, który odbiera wrażliwość na Twoje natchnienia. Obdarz mnie darem rozumu, bym umiał patrzeć głębiej, poza pozory, poza to, co powierzchowne. Naucz mnie dostrzegać sens nawet w trudnościach, które dziś mogą mnie spotkać. Przypomnij mi, że w każdym doświadczeniu jesteś obecny i że nic nie dzieje się przypadkiem, jeśli powierzam Ci swoje życie. Duchu Święty, udziel mi daru rady, abym w chwilach wahania potrafił zatrzymać się, wsłuchać w Twoje prowadzenie i wybrać to, co jest zgodne z Twoją wolą. Niech moje decyzje rodzą dobro, niosą pokój i umacniają więzi z innymi. Daj mi dar męstwa, abym potrafił z ufnością stawić czoła wyzwaniom tego dnia. Niech moja wiara nie będzie tylko słowem, lecz czynem, odważnym, spokojnym, pełnym miłości. Gdy pojawi się trud, przypomnij mi, że Twoja moc objawia się w mojej słabości, a Twój pokój trwa nawet pośród burzy.
Duchu Święty, naucz mnie sztuki wdzięczności. Pomóż mi dostrzegać dobro w codzienności, w uśmiechu drugiego człowieka, w prostych spotkaniach, w pracy, którą dziś wykonam. Niech moje serce pozostaje otwarte na innych, gotowe słuchać, pomagać, przebaczać i dzielić się tym, co mam. Napełnij mnie darem pobożności, by modlitwa była dla mnie źródłem radości, a nie obowiązkiem. Niech każda chwila stanie się rozmową z Tobą. W ciszy, w działaniu, w zwykłych sprawach. Uczyń z mojego życia modlitwę, która trwa także wtedy, gdy milczę. Obdarz mnie bojaźnią Bożą, nie lękiem, lecz głębokim szacunkiem i świadomością Twojej obecności. Pomóż mi pamiętać, że każde słowo i gest mają znaczenie, że w Twoich oczach każdy człowiek jest święty, a każde spotkanie jest miejscem, gdzie mogę odnaleźć Ciebie. Duchu Święty, proszę Cię o pokój, prawdziwy, wewnętrzny, zakorzeniony w Tobie. Niech towarzyszy mi w pracy, w rozmowie, w ciszy, w zmęczeniu i w radości. Naucz mnie zatrzymywać się, oddychać Twoim światłem, ufać wtedy, gdy nie wszystko rozumiem. Niech Twój pokój stanie się moim sposobem bycia wobec innych, łagodnym, cierpliwym, pełnym dobra. Prowadź mnie, Duchu Święty, przez cały dzień. Strzeż moich kroków, moich myśli, moich słów. Niech Twoje światło towarzyszy mi w każdej decyzji, a Twoja miłość przenika to, co mówię i czynię. Gdy wieczorem spojrzę wstecz na miniony dzień, daj mi radość, że żyłem w Twojej obecności i że choć upadałem, zawsze mogłem powstać dzięki Twojej łasce. Duchu Święty, przyjacielu duszy, zostań ze mną w tym dniu. Umocnij mnie, prowadź i ucz, jak być człowiekiem pokoju, tam, gdzie panuje niepokój, człowiekiem nadziei, tam, gdzie inni tracą wiarę, człowiekiem miłości, tam, gdzie brakuje czułości. Boże, w Twoje ręce oddaję ten dzień. Niech wszystko, co dziś uczynię, będzie na Twoją chwałę. Dziękuję Ci za dar Twojego Ducha, który ożywia, odnawia i prowadzi. Amen.